Siemano, dzisiaj pokażę wam, jakie itemki budować na Dianie. Zapraszam do oglądania. Oczywiście będziemy tutaj zaczynać sobie od itemu na dżunglę, ale ja niestety nie wziąłem smite'a. No i tak, Zonia jest świetna, już wam mówię czemu. Tutaj widzicie, zespałnię sobie wrogów. Teraz patrzcie. Klikam sobie R-kę, używam Zoni, nic mi nie mogą zrobić, a ja im damage biję, tak? Jeżeli mam jakieś mało zdrowia, a chcemy po prostu szybko zainicjować fighta, mega spoko, żeby przeżyć i na pewno zadać pełen potencjał z naszej R-ki. Do tego buty, czekajcie, muszę przyciągnąć gierkę. Buty, ja bym składał obuwie maga, chociaż jonianki też są mile widziane na Dianie. Do tego ja lubię grać Ząb Nashora, chyba mało osób gra, ja sobie złożę, zmorę liczę, no i damy sobie obuwie maga. Mamy 3 itemki i zobaczmy, jak dużo bijemy. Czemu ja lubię grać z Ząb Nashora? Ponieważ daje to nam prędkość, dodatkową prędkość ataku, a my na Dianie, jak widzicie, bardzo lubimy tą prędkość ataku, czemu by jej nie brać? Do tego może wlecieć jakaś płomień cienia, nie wiem, jakiś kostur pustki. I mamy pełen gotowy build na Dianie. No bijemy ogrom damage'a. Czemu by nie budować takiego buildu, tak? Oczywiście można też budować pod takiego ala tanka się na Dianie, ale według mnie buildzik pod bombę o wiele lepszy, znacznie lepszy. No i to tyle, jeśli chodzi o Dianę. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.